A teraz sekret sekretów mojej absolutnej produktywności. To nie ćwiczenia, to nie planer, to nie organizacja, ale to yerba. Tak. To jest mój absolutny sekret produktywności, bez której się nie obchodzę. To jest oczywiście żart, ale tak, no z całą pewnością yerba dużo mi daje, lubię ją pić, być może nawet trochę za dużo jej piję. Zaraz po przebudzeniu, rano, później gdzieś zacząłem sobie stosować drugą dawkę, tak, około 12, 13, nie później, gdzieś tam do 14 piję właśnie w takim małym kubełeczku drugą zalewajkę i powiem Ci, że czasem no, yerba ratuje mi dupę, ponieważ bywają różne dni, prawda? Gdzieś tutaj człowiek wiele różnych obowiązków sobie nałożył na głowę. Teraz wszedłem jeszcze w taki dosyć specyficzny proces z takim trenerem, Adam Krasowski się nazywa, Mocny Umysł i tak dalej, i gościu nas tak wszystkich ciśnie, no że właśnie tam sobie czasem pracuje po 16 godzin dziennie, a że jest jeszcze ten człowiek taki dosyć specyficzny i on akurat zajmuje się psychologią czy rozwojem świadomości i to takim autentycznym, jako jeden z nielicznych, niewielu, nie ma takich. On jednak to robi i robi to w sposób drastyczny, mocny i zawsze po jego wykładach jestem Nie chcę powiedzieć rozwalony, ale zazwyczaj nie śpię całą noc, bo tak mocno wibruję. Tak jak on nas ciśnie, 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 bo on mówi wprost, bezpośrednio i to boli. <laughs> Z tego względu, że my właśnie dostrzegamy tą iluzję na swój własny temat, są różne reakcje emocjonalne, później weryfikujemy to, co sobie myślimy, a co jest rzeczywiste i tak dalej. Więc sobie w taki sposób pracujemy i jest to już jest trzeci miesiąc chyba i tak też się spotykamy i mówię, i akurat wczoraj to miało miejsce, więc dzisiaj nie spałem, bo to był chyba taki najpotężniejszy wykład. Jestem trochę zmęczony, więc ta yerba właśnie mnie tutaj ratuje. To jest... I tak szczerze jej nie kupuję, bo jest normalnie za droga. Ona chyba kosztuje po 39 zeta za 400 gram, takie opakowanie. Teraz akurat ona była na promocji, niecałe 30 zł, więc pozwoliłem sobie aż na 4 paczki, bo jest naprawdę wyśmienita w smaku, bardzo fajnie działa, ale generalnie polecam yerbę jako taką. Pokażę Ci w sumie swoją kolekcję, którą mam na zapleczu. To jest ta moja siłka i tak dalej. Trochę śmierdzi ta koszulka po ćwiczeniach, trzeba ją będzie wyprać, ale to jest to, co nas interesuje. Tutaj nie patrz, tu, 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 tu. Patrzymy. No i to jest właśnie, to są te, co teraz kupiłem. Jeszcze inny smak, dobry. Ta seria też jest bardzo fajna. Wakapi z guaraną. Też jakaś z guaraną, ale inna. To są różne smaki. To testowałem teraz, dopiero pierwszy raz, też całą serię, kilka różnych smaków, też bardzo w porządku, jak najbardziej. Tutaj mamy taką jeszcze, wojeny, wszystko widzisz, że z guaraną jest. Tam mamy te zielone, też trochę delikatniejsze akurat, takie lżejsze dla żołądka jelit. Chociaż generalnie yerba jest jakby łagodniejsza, lepsza moim zdaniem od kawy. Kawa dużo bardziej podrażnia. Na razie to, co jest tam na dole, to Ci tego nie pokażę, bo tam są jeszcze inne sekrety na inny odcinek. No ale to tak wygląda właśnie ta moja kolekcja i sekret sekretów produktywności, energii. Tak? To jest yerba, ona jednak bardzo fajnie działa, otrzeźwiająco, pobudzająco. No i cóż, i nawet jeżeli się nie spało, Nic. Może coś tam się jakby przysnęło, tak? Ale generalnie miałem wrażenie, że tylko się gdzieś tam z boku na bok i przewalałem i rozmyślałem, to i tak, no co, no to po prostu muszę zrobić to, co ma być zrobione i tyle, więc jakby co ja serdecznie polecam, to jest widzisz. W ogóle miałem o tym nie nagrywać, ale wszystko się pozmieniało, więc co to będzie, co to będzie z tym wszystkim, z vlogiem i tak dalej, nie wiadomo. Dobra, tak czy inaczej, ja wracam do pracy, bo trzeba zmienić życie. Tymczasem pozdrawiam cię serdecznie i bywaj w mocy, bywaj z Guraraną. Świetny gościu tam, pamiętaj, lubię się od niego uczyć. Więc pozdrawiam cię serdecznie. Do następnego.